Siemano, siemano. Jest godzina <clears throat> pół do trzeciej. Tak sobie wyjechałem o czternastej. Jest trochę gorąco, ale nosiło mnie od rana. Przy okazji zobaczyłem paradę motocykli, bo dzisiaj u nas tu w kole jest, znaczy dzisiaj, od wczoraj jest zlot. Jest koło busa. Jest zlot motocykli, automobili różnych. Także coś tam wrzucę do filmu, jakiś urywek. A ja sobie jadę tutaj nad rzekę Wartę, czyli tą samą trasą wałem. Już. Jest dość blisko. Jest fajne miejsce. Także można się wypuścić nawet w taki upał. Dzisiaj znów wieje, ale dzisiaj to wiatr jest wskazany. Jest trochę chłodniej, tak nie czuć tego gorąca. Kurde, jak słońce zaszło, to od razu jest fajnie. No. I taka mała zmiana planów. Miałem jechać nad Wartę, ale tam ciągle tylko nad Wartę. Tu jest blisko Ner. Jest takie fajne miejsce. Tu sobie chwilę posiedzę w ciszy i w spokoju. Ale za to z powrotem pojadę sobie inną drogą właśnie. Pojadę właśnie wałem w stronę koła. A jeszcze nie jechałem właśnie w tamtym kierunku. To właśnie pojadę sobie i zobaczę, w którym miejscu wyjadę, bo na pewno wyjadę w kole, tylko nie wiem w którym miejscu. No. I tak krótko, ale dobre tyle niż wcale. A teraz jadę sobie tu i skręcę gdzieś, gdzieś tam.
Także mam tu ner, jadę sobie chwilę odsapnąć i wrócę z powrotem. Auć. O. I mamy nasz ner. Prawie tak samo jak nad Wartą. Tylko inna rzeka, inna nazwa. Tak to to samo. Przyroda, ptaki, cisza, spokój, woda, słońce i ja. Nawet, kurczę, mamy falochron. <clears throat> Jak, jak nad morzem. Zajebiście. Dobra. Trochę sobie posiedziałem i wracam z powrotem na obiad, bo coś mnie z głodu się. Także udaję się do maszyny i, i pędzę, tak jak mówiłem, w stronę koła, inną drogą. Zobaczymy, dokąd to jadę. Czy dokąd to wiem, tylko gdzie wyjadę. Dobra, do później. I od tego momentu wracam sobie właśnie wałem, ale innym. W sumie jadę pierwszy raz. No i zobaczymy, w którym miejscu wyjadę. No i się wyjaśniło, gdzie wyjadę. Wyjadę tu, skąd ruszałem. I zrobiłem tylko takie koło i niepotrzebnie. No ale trudno, no, człowiek się uczy na błędach.